Dzisiaj robimy opening pięciu skrzynek. Tak więc otwieramy bez zbędnego gadania. E, Nic nie wyleciało. Pierwsza skrzynka, druga, nic.
Żeby się tą ostatnią.
E, Teraz sobie zagramy jeden mecz, żart. Teraz sobie zagramy jeden mecz. Przed tymi dwoma skrzynkami. I zapraszam was na... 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 E, e, przysyłajcie mi gemy tak w ogóle, bo jestem biedakiem. Dobra? Coś, róbcie coś. I jak chcecie, żebym grał w Fortnite, to napiszcie, dobrze?
Cześć, witajcie!
To Tomek właśnie tam gada. Ale dobra. Teraz uciekamy, bo mnie kot goni. Tak to, to mnie zabiło. Dobra. Przegrany meczyk. Cierpi. No to gramy. No to otwieram przedostatnią skrzynkę. Dobrze. I jeszcze jeden meczyk, bo możemy, tak? Bo możemy, więc tak. Tak, mo może to wygrać tym razem.
Jeszcze tutaj jest pierwsza minuta.
Tomek, bądź cicho, proszę cię. Bo robisz przestery. Gorsze. Moja pink, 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 pink. No ult. Chyba żadny ult. Nie widzicie, widzieliście. Przynajmniej wy to lepiej widzicie. Dobra. To o, ostatnia skrzynka. Ostatnia skrzynka. Otwieramy Tomek. Tomek, czym mam ją otworzyć?
Jęzorem.
Podmuchaj. Nie wyszło, ale dobrze. Dobra, to pa. Pa, widzowie.